Hej, z tej strony Kyuu, a to jest moje top 6 2015 roku. Na wstępie chciałem zaznaczyć, że to jest taki bardziej mój własny, subiektywny licznik, mój ranking, że nie musicie się wszyscy z tym zgadzać i bardzo chętnie wysłucham waszej opinii w komentarzach na ten temat, jak według was powinna wyglądać ta lista. Oczywiście kto mnie zna, będzie wiedział, że nie pojawią się tutaj takie gry jak na przykład jakieś BF-y, kody i tak dalej, bo po prostu nie lubię takich strzelanek, a skoro to jest moja lista, dam tutaj to, co mi się zajebiście spodobało. No to miejsce szóste. Listę otwiera Oddworld Abe's Oddysee New and Tasty, czyli sentymentalny powrót do przeszłości. Polecam gierkę, zajebiście sympatyczna platformówka, miejscami brutalna, miejscami zabawna, strasznie fajnie się gra. Jeśli już graliście w to, to również polecam, bo taki fajny skok w przeszłość, do czasów, kiedy to mieliśmy takie sentymentalne gry, do których teraz raczej lubimy wracać. A jeśli ktoś nie grał, to także polecam, bo może to nie jest to samo co kiedyś, ale myślę, że twórcy zrobili bardzo dobry remake. I tak się w sumie powinno robić remake'i, czyli nie jakieś podwyższanie tekstur do HD, Full HD, czy tam 4K Ultra, Mega, Super Duper, tylko po prostu robienie gry od nowa, dodając pewne smaczki, odejmując może parę rzeczy, które nie wychodziły zbyt dobrze kiedyś. Także tak, miejsce szóste, Ejbuś. Na miejscu piątym Dark Souls 2 Scholar of the First Sin. Dark Souls jest dość charakterystyczną grą, więc albo go kochasz, albo nienawidzisz. Wkurwia niemiłosiernie. Co prawda Dark Souls 2 wyszedł o wiele dawniej niż w tym roku, jednak w tym roku wyszła tak jakby reedycja razem z wszystkimi DLC, dodatkowymi rzeczami i co najlepsze, mobki zostały tak zmienione, że nawet największy weteran zostanie zaskoczony nie jeden raz. Co prawda w pierwszej części się zakochałem i przegrałem naprawdę paręset godzin, to w drugiej części, no powiedzmy, że pod paroma względami mnie urzekła, ale nie była tak dobra dla mnie jak jedynka, dlatego dopiero piąte miejsce. Warto też wymienić dobre strony, czyli poprawiono znacznie koopa, jak i PvP. Dodali więcej ułatwień, które nie psują gry, nie robią jej tak jakby łatwiejszej, ale wygodniejszą. Czyli na przykład w jedynce przez połowę gry trzeba było zapierdzielać na nogach w tą i we w tą. Dopiero z drugiej połowy gry dostaliśmy takiego skilla jak właśnie teleportacja między checkpointami. I w dwójce właśnie to jest od początku. Także gratulacje dla pana, który na to wpadł. Przechodzimy do następnego miejsca. Miejsce czwarte to gra, na którą czekałem bardzo długo, z wypiekami na twarzy i kiedy nastąpiła premiera, trochę pograłem i się rozczarowałem.
Czyli Metal Gear Solid 5. Co tu dużo mówić, jeśli chodzi o grę akcji, czyli grę szpiegowską, gra jest naprawdę na najwyższym poziomie, pierwsza liga i tak dalej. Sam gameplay, rozgrywka i to wszystko jest mistrzowsko zrobione. Kojima naprawdę się postarał. O wiele lepiej się prowadzi postacią niż w jakimkolwiek innym MGS-ie. I interfejs też jest bardzo przyjemny. Naprawdę bardzo, bardzo urzekające jest to, że każdą misję możemy przejść na różne sposoby. Jara cię na przykład skrytobójstwo? Proszę bardzo, możesz wszystkich po cichutku posprzątać. Jara cię Rambo? Czyń rozpierdol, synu. Naprawdę, sposobów jest tysiące, zabawek też pełno, także jest bardzo, bardzo dużo możliwości. Jest seksowna Quiet, chyba najseksowniejsza i najbardziej kontrowersyjna w całej serii. A teraz to, co mnie rozczarowało najbardziej, czyli Metal Gear Solid zawsze miał mistrzowsko napisaną fabułę, cały scenariusz, wszyściutko było po prostu perfekcyjne. Zwroty akcji były co chwilę, filmiki były co chwilę, czasem człowiek zapominał, że gra, bo oglądał film, który trwał, nie wiem, 40 minut, jakaś cutscenka, tak? Tutaj, co prawda, jak grałem w prolog, czułem się dalej, jakbym grał w porządnego, hardkorowego z krwi i kości MGS-a. Ale po prologu nastąpiło właśnie ten etap rozgrywki, który już się ciągnie do samego końca, czyli misje. Psuje to strasznie dynamikę fabuły, że robimy sobie misję raz tak, raz tak, raz tak. Tu mamy nagle 5 pobocznych, tu musimy w bazie coś porobić, bo tak. Nie zrobili już tego filmowo, zrobili to bardziej serialowo. Co misję pojawiają się tysiące napisów, kto pisał, czyli Hideo Kojima, kto projektował, czyli Hideo Kojima. Rozumiem, że to mógł być żart i w sumie jakbym miał ja okazję do tego, chętnie bym zrobił taki żart. Że wpisując co chwilę non-stop taki trolling, że <laughs> to ja zrobiłem tę grę. Dziękuję, dziękuję. Także no, jak komuś to wisi, może to być zwałowe. Jak ktoś spina poślady, no to to jest trochę wkurwiające, że co misję to piszą. Mnie wkurzało strasznie to, że co misję, nie dość, że to piszą, to jeszcze piszą, kto występuje w misji. Czyli wiadomo, Snake, Ocelot Shasta, czymś tam, nie wiem, Kazuhira i tak dalej. I co najgorsze, spoilerują, kto będzie. James! Na przykład któraś tam czwarta, piąta misja występuje oddział Skulls. Takie fajne zombie, tyle że o wiele bardziej przypakowane, dynamiczne, potrafią się jakieś teleportacje i w ogóle. Byłoby to zajebisty taki szoker dla gracza, że on sobie gra, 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 nagle wyskakuje mu coś i co to ma być? Ale nie, tutaj zawsze w każdej misji pokazują, piszą jak byk, kto będzie występował, dlatego możemy się spodziewać każdego, możemy już obmyślić plan, aha, tu będzie helikopter, to wezmę bazukę, tu będzie coś tam i tak dalej, więc... Dużo się też mówi o tym całym incydencie, jak Konami wywaliło Kojimę z firmy swojej, że ucięli fundusze, że ucięli grę, że gra ma 2 chaptery, a powinny być 3, że zakończenie jest takie trochę niedoruchane do końca i w ogóle. Także czwarte miejsce MGS i piąteczka. Warto też dodać, że MGS piąteczka ma zajebisty soundtrack. Akcja dzieje się w latach 80., więc ma super hity z lat 80. i zresztą no nic nowego, każda część ma genialne piosenki. I zanim wejdziemy na podium, czyli pierwsze 3 miejsca, wspomnimy może o grach, które warto wspomnieć, ale w nie nie grałem, albo za bardzo mnie nie interesują, ale wiem, że są zajebiste. No i tego typu sprawy. GTA 5. Gra, która zachwyciła większość graczy na całym świecie, grają do dziś i to mocno, ostro. Jest tysiące różnych modów, tysiące różnych opcji. GTA Online też bardzo dużo oferuje. Z przyjaciółmi gra się zajebiście. I jeśli chodzi o mnie, urzekło mnie, jak zwykle są zajebiste dialogi, świetnie zrobiona muzyka, a raczej dobrana. Ta cała filmowość, reżyseria wszystkich cutscenek, misje są czasem poważne, czasem epickie, czasem zwałowe. No po prostu zajebisty sandbox. Kolejną grą jest Mad Max. Nie grałem, ale dość sporo widziałem i wydaje mi się, że ta gra jest zarąbistą grą akcji w fajnym, klimatycznym post apo na typowym pustkowiu, który bardzo często można uświadczyć w różnych filmach czy grach właśnie o tej tematyce. Grą, której się każdy raczej spodziewał tutaj w tym filmie, jest następna gra, którą polecam, czyli trzeci Wiedźmin. Wiadomo, sandboxowy otwarty świat, miliony questów, ekspienie, zbieranie nowego sprzętu, rozmowy, seks, alkohol, seks. Pokazałbym cycki, ale seks. Wiedźmin czasem na niektórych komputerach, mimo że spełniają dobrze wymagania, jakoś tak po prostu nie chce współgrać i czasem się robią błędy. Co prawda, kiedy moja bratka się dossała do tego Wiedźmina i grała przez 5 lat po 28 godzin na dobę, błędy się robiły może co parę godzin, do tego tu jest autosave, więc to aż tak mocno nie psuło rozgrywki. Anyway, jest to gra na mojej liście gier do przejścia, więc pewnie jeszcze kiedyś sobie prywatnie w to pociupię. No i ostatnia gra do wspomnienia, czyli gra, w którą chciałem zagrać od bardzo dawna, kiedy wyszła. Nie wyszła w tym roku, wyszła w poprzednim, ale zagrałem dopiero w tym, więc dla mnie to jest bezsprzeczny hit tego roku. Moja ulubiona gra, jeśli chodzi o 2015 rok, tyle że no nie mogę jej umieścić na ten rok, bo nie wyszła w tym roku. Wyszła jakieś 2 lata temu, remaster wyszedł rok temu, ja zacząłem grać dopiero w tym roku, bo się dorobiłem konsoli, więc chodzi oczywiście o The Last of Us. Kiedy widziałem, jak troszkę inni grają, stwierdziłem, że ta gra jest prosta, więc ustawiłem sobie jeden z wyższych poziomów trudności i I zaczęło się taki hardcore. Survival pełną gębą. To, czego na przykład Residentom brakuje już od dawna, bo tam nie chodzi o to, że ojej, mamy jeszcze dwa naboje, lepiej uciec od walki, czy próbować trafić, bo mogę nie trafić w ogóle komuś heada i tak stracę naboje, a gościu będzie żył. W Residencie teraz to jest tak, że po prostu rozwalić go bazuką, czy C4, czy może samolotem się zrobić kamikadze. The Last of Us, czyli survival z grą akcji, takie połączenie troszkę i co najważniejsze Naughty Dog, studio kreujące właśnie tą grę, skupiło się na rozwoju relacji między dwoma bohaterami, dwoma głównymi protagonistami i muszę przyznać, że wyszło im to naprawdę zajebiście. Postacie są strasznie realne. Jest to o wiele głębsze niż ich poprzednie produkcje, takie jak Crash Bandicoot, Jak and Daxter albo Uncharted. Naprawdę bardzo wiele robią postacie, które właśnie są na pierwszym planie. Człowiek aż jest ciekaw, co dalej powiedzą. Te żarty między nimi, sprzeczki między nimi, rozmowy, wszystkie tam jakieś żale, czy to gadają płytko, czy to gadają głęboko ze sobą, są prawdziwi. Obydwie postacie mają całkowicie dwie różne osobowości. Co mnie urzekło też w tym świecie The Last of Us, ładne jest bardzo to, że przeważnie post-apo wygląda jak wielkie pustkowie, a tutaj mamy ładnie obrośnięte miasta. Wchodzimy do jakiegoś centrum miasta, jakieś budynki wysokie, wszystko ten, a tam zamszone, zarośnięte jakimiś roślinkami, kwiatkami, grzybami. No, także ogółem gra, jeśli chodzi o łatwiejsze poziomy trudności, czyli na przykład łatwy i normalny, to jest naprawdę bardzo łatwa, a proponuję komuś zagrać na trudnym. Gra naprawdę potrafi zrobić szokera mocnego graczowi. Już po pierwszych 10-15 minutach wielu youtuberów widziałem, że <laughs> ryczało jak dziewczynki. Ja niestety nie umiałem się jakoś specjalnie wzruszyć, żeby uronić łzę, bo bardzo rzadko mi się to zdarza, czy to w filmie, czy to w grze, a powiem wam szczerze, że szkoda. W każdym razie chodzi mi o to, że scena, którą się widzi do pierwszych 15 minut, zawsze wywołuje u mnie gęsią skórkę, takie ciary mam i w ogóle no zajebista scenka. Raz jak oglądaliśmy z Beatą właśnie tą scenę, to się mnie pytała, czy mi zimno, bo miałem gęsią skórkę. Tak, także nie polecam tego obejrzeć na YouTubie, bo dany let's player może popsuć klimat, a poza tym lepiej to samemu przeżyć, więc jeśli będziecie kiedykolwiek mieć okazję pograć w to na PlayStation 3 albo na PlayStation 4, to kuźwa no, grajcie w to. Dobra, wracamy do rankingu, bo się rozgadałem o tym The Last of Us, co jest zajebiste, polecam. Trzecie miejsce. Trzecie miejsce, czyli Resident Evil HD. Capcom od paru lat już ma taką tendencję do psucia gier albo robienia z nich całkowicie czegoś innego niż to, za co pokochaliśmy te gry kiedyś. Na szczęście Resident Evil HD wyszło im zajebiście. Jest to remake, całkowity remake, oczywiście nie jakieś podniesienie tekstur, tylko całkowicie od nowa zrobili Resident Evil 1. Jedynka była zajebista, co prawda oprócz najgorszego na świecie voice actingu i dość naiwnej fabuły była zajebista. I tak właśnie zrobili tutaj. Dodali pewien wątek fabularny, który nie jest jakiś super ważny, ale fajnie, że jest, bo jest dość creepy i gracz, który zna tą grę na pamięć, i tak się zaskoczy. Niestety przez mechanikę jakby gry, walka z bossami jak zwykle, jeśli ktoś się wyskiluje, jest bardzo łatwa. Większość przeciwników można zabić po prostu nożem, jeśli ktoś się uprze i nauczy. No ale ogółem gra jest zajebista, takie rezydenty powinni właśnie robić, nie to co teraz robią. Miejsce drugie to Batman The Arkham Knight, czyli czwarta część naszego baciorka. Kto nie lubi Batmana jako postaci komiksowej, w sensie nie jara się Batmanem, tylko jest obojętnie mu neutralny, też zapraszam, bardzo chętnie pograć. Fabuła jak zwykle jest bardzo fajna, miejscami zaskakująca, są zwroty akcji, jest ogółem akcja, cały czas się coś dzieje, mamy jakieś zadania, co chwilę coś ten. Jakbyśmy się znudzili fabułą albo już ją przeszli, mamy sandboxowe też miasto Gotham, w którym możemy robić pełno questów, pełno jakichś ścigałek nowym Batmobilem i tak dalej, i tak dalej. Na tle poprzednich części wychodzi oczywiście grafika na pierwszym miejscu, bo jak na te czasy zrobili zajebistą grafikę, jeśli chodzi o Batmana. I o ile gra jest naprawdę jedną z najlepszych gier na konsolę w tym roku, chodzi mi o Xbox One i PS4, to na komputerach wyszła tak słabo, że nawet Steam wyłączył sprzedaż tej części i zaproponował zwrot pieniędzy dla graczy. Powód jest prosty i głupi, bo Rocksteady, czyli firma, która zrobiła pierwszą i drugą część, wywiązała się ze swojego zadania tak jak zwykle, czyli zrobili majstersztyk. Jednak panowie stwierdzili, że oddadzą portowanie, optymalizację i całe te przenoszenie z konsol gry na pecety jakiejś tam firmie, nie pamiętam, która jak widać, nie wiem, czy po prostu deadline ją zjadł, czy co. Ale widzicie, zrobili taki port zdupiony, jak rzadko która gra tak ma. I już nawet jak mieliśmy o wiele lepszy komputer niż zalecane były wymagania, to można było uświadczyć na przykład pokaz slajdów przez większość gry. Że jeśli macie okazję pograć w to na konsolach, to zapraszam, na PC-tach radzę uważać, bo może nie pójść tak jak powinno. No to tak, mieliśmy całą listę, wspomnijmy sobie moje słowa. Od szóstego był Abe, piąte Dark Souls Scholar of the First Sin, czwarte Metal Gear Solid 5, trzecie Resident Evil HD, drugie Batman The Arkham Knight i pierwsze miejsce, gdybym mógł, dałbym The Last of Us, ale nie mogę, dlatego daję
Don't take any chances.
Bloodborne. Niestety ekskluzyw tylko na PS4, dlatego wielu graczy mogło nie pograć. No i Bloodborne. To jest coś identyko jak Dark Souls, tyle że nie mamy jakiegoś średniowiecza, mamy XIX-wieczną, tak jakby, nie wiem, powiedzmy Anglię. <laughs> Oczywiście to nie jest Anglia, ale budynkami tak właśnie, taka wiktoriańska architektura i tak dalej. <laughs> Q-znawca. Zacznę może od tego, co mi się nie podoba, bo nie podoba mi się tutaj akurat mało rzeczy. Nie podoba mi się to, że nie mamy żadnych ciężkich zbroi. Wszystkie zbroje to szaty. Nie mamy żadnych tarcz. Mamy jedną tarczę, którą jeśli chcemy się nią obronić, to tak jakbyśmy sobie wystawili tabliczkę zabij mnie. Ponieważ ona bardziej sabotuje naszą walkę niż chroni. A to, co mi się podoba, no to wiadomo, graficznie jest piękne, najładniejszy jakby Dark Souls. Potwory są wymagające, zwłaszcza bossowie i to jeszcze w DLC. Akurat tworzenie postaci wydaje mi się ładniejsze niż w Dark Soulsach, także ładnie, ładnie. Gra potrafi też czasem wystraszyć. Przeciwnicy są bardzo fajnie ułożeni gdzieś za pudełami, gdzieś za rogiem, gdzieś na dachu, na jakichś belkach albo pod nami, że kiedy wejdziemy w pewien obszar i akurat ich nie zauważymy, no to kosztuje to nas czasem i całe życie, bo jak wyskoczą, to ino raz. <laughs> Warto też wspomnieć, że bronie są dość oryginalne. Nie ma ich zbyt wiele, ale czasem topór przemienia się w wielką włócznię, czasem miecz krótki zamienia się w wielki miecz niczym od Clouda, a na przykład taka laska zamienia się w żelazny bicz. Każdy może znaleźć coś dla siebie. Ja osobiście bardziej wolałem średniowiecze, jednak Bloodborne daje radę. No i w sumie to tyle, jeśli chodzi o mój ranking. Mam nadzieję, że podobał Wam się mój film. Nie ma tutaj jakiegoś zajebistego flow, bo dawno nie nagrywałem tego typu materiałów. Kto pamięta Kyuu, pozdro. Mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze wiele razy w tego typu materiałach, a jeśli chcecie mnie oglądać, to zapraszam do moich let's play. Z góry dziękuję bardzo za wszystkie lajki i komentarze, bardzo chętnie poczytam. Jeśli jesteś nowy, to nie zapomnij subskrybować. Daje mi to straszną motywację do robienia tego dalej, bo przynajmniej wiem, że ktoś to docenia i komuś się podoba. No więc widzimy się w kolejnych odcinkach, czy to let's playowych, czy to cokolwiek, co ja bym tam nie nagrał. Mam nadzieję, że będziecie śledzić mój kanał dalej i dzięki za oglądanie, trzymajcie się.
A więc tak, główny wątek historii był taki, że Michael i pewien kumpel, nazwijmy go po prostu, nie wiem, Siwy, o. Nazwijmy go Siwy, nie będziemy go tutaj mówić kto i tak dalej. Siwy i Michael byli w tym samym wieku i dalej są. <laughs>